Rozwiąż nierówność. 2 cosinus x odjąć pierwiastek z 3 przez cosinus kwadrat x jest mniejsze od zera. Zadanie można robić na różne sposoby. Ja wstawię sobie nową zmienną. Niech cosinus x to będzie wielkość t. Oczywiście w pewnym zakresie jako cosinus, no to musi być pomiędzy minus 1 a 1. Przepiszemy to. Mamy 2t odjąć pierwiastek z 3 przez t kwadrat jest mniejsze od zera. Kiedy iloraz jest mniejszy od zera? No tylko wtedy, kiedy iloczyn jest mniejszy od zera. Wyłączymy dwójkę przed nawias, a tutaj mogę napisać t odjąć 0 i do kwadratu, mniejsze od zera. Jak to rozwiązać? No oczywiście na osi liczbowej pierwiastkami są pierwiastek z 3 przez 2 oraz 0. Rysowanie przebiegu zaczynamy od prawej strony, od góry czy od dołu, zależy od znaku tej liczby. Dwójka jest to wielkość dodatnia, czyli od góry. W tym punkcie przetnie, w zerze ze względu na parzysty wykładnik odbije. Czyli tu przecinamy, a tu odbijamy. Siatka znaków. Co uzyskujemy? To wyrażenie będzie mniejsze od zera, szukamy minusów. Wtedy, kiedy t należy od minus nieskończoności do zera otwarty, suma od zera otwarty do pierwiastek z 3 przez 2. No, według literki t prawidłowo rozwiązaliśmy, ale literka t to była kosinusem. Zatem to można zapisać inaczej. Patrząc na to, t mniejsze od zera lub t należące tego przedziału, to może za pomocą podwójnej nierówności, T mniejszy od 0 lub t pomiędzy 0 a pierwiastek z 3 przez 2. Wstawmy tutaj cosinus. Cosinus x ma być mniejszy od 0 lub cosinus x mniejszy od pierwiastek z 3 przez 2, a większy od 0. Czy dałoby to radę jeszcze inaczej zapisać? Ponieważ cosinus przyjmuje wartości pomiędzy minus 1 a 1 w tym przedziale domkniętym, to te dwa zapisy można byłoby zapisać tak, że cosinus x, on zawsze jest w tym momencie większy od minus 1, więc tak naprawdę musi być mniejszy od pierwiastek z 3 przez 2 i różny od 0. Te dwa warunki można byłoby zapisać tak. Narysujemy przebieg. Funkcja cosinus dla 0 to jest 1. W pi drugich 0. Dla pi minus 1, dla 3 drugie pi 0 i dla 2pi to jest 1. W przedziale domkniętym funkcja cosinus wyglądałaby mniej więcej tak. To jest funkcja cosinus w przedziale od 0 do 2pi. Występują tutaj dwie wielkości co do cosinusa. Pierwiastek z 3 przez 2 i 0. Pierwiastek z 3 przez 2 to jest około 0,86, tak mniej więcej. Ta wielkość i ta wielkość, to tu jest pierwiastek z 3 przez 2, a tu jest 0. I teraz, jeżeli cosinus x ma być mniejszy od pierwiastek z 3 przez 2, to znaczy nas interesuje tak. Ten fragment, ale od razu uwzględnimy tak, nie może przyjąć wartości 0, więc tu będzie kółeczko puste. Te wartości ujemne może przyjąć, Tutaj zera przyjąć nie może i do pierwiastek z 3 przez 2, ale ma być mniejszy od pierwiastek z 3 przez 2. I tu, i tu kółeczko ma być puste. A zatem dla jakich x-ów? No to musimy te kąty odczytać. Ten kąt, dla jakiego kąta funkcja cosinus przyjmuje wartość pierwiastek z 3 przez 2? Dla pi szóstych. Tutaj pi drugich widzimy, że wyrzucamy tę wielkość. Tę wielkość wyrzucamy, a ta wielkość, skoro tu jest 1 szósta pi przed, znaczy za zerem, pomiędzy zerem a tym jest 1 szósta pi, tak samo tu będzie 1 szósta pi. Tu jest 12 szóstych, więc wcześniej jest 11 szóstych pi. Odpowiedź. Te warunki będą spełnione wtedy i tylko wtedy, kiedy x należy. Teraz spójrzmy, dla jakich xów? Od pi szóstych aż do 11 szóstych pi bez tych dwóch kątów. Więc albo zapiszemy od pi szóstych do pi drugich suma od pi drugich do 3 drugie pi, suma od 3 drugie pi do 11 szóstych pi, no jest w porządku. Albo można zapisać krócej, x należy od pi szóstych od tego kąta do tego kąta, do 11 szóstych pi, ale z wyłączeniem tych dwóch kątów pi drugich oraz 3 drugie pi. Obie wersje odpowiedzi są poprawne i kończą rozwiązywanie tej nierówności 2 cosinus x odjąć pierwiastek z 3 przez cosinus kwadrat x jest mniejszy od 0.